Ladies and gentlemen, second bout of the evening, 10 rounds of professional boxing. Both fighters from Poland, let us welcome Michał Syrowatka and Rafał Jackiewicz.
Wielki rewanż za Ełk, gdzie Rafał Jackiewicz znokautował Michała Syrowatkę. 10 rund, kategoria półśrednia, limit wagowy 66 kg, 678 gramów. Welterweight Division 147 pounds. Syrowatka kontra Jackiewicz.
Walka zakontraktowana na 10 rund.
66 kg, 500 gramów waży Michał Syrowatka i zmieścił się w limicie kategorii półśredniej.
66.5 for Michał Syrowatka.
Andrzej Wasilewski jakby tutaj nie wierzył na słowo. Chce zobaczyć Rafała Jackiewicza na wadze, ale ja go widziałem 10 minut temu. On ma limit. 66 kg, 600 gramów waży były mistrz Europy, były challenger do tytułu mistrza świata IBF Rafał Jackiewicz.
66.6 for Rafał Jackiewicz.
Jackiewicz czy Syrowatka? Odcinek drugi. Rewanż za Ełk. 10 rund. Kategoria półśrednia. Odpowiedź już jutro. W drugiej walce Polsat Boxing Night 5. Final Call. Dla kogo? Obaj w limicie, obaj skupieni, obaj świetnie przygotowani. Kategoria półśrednia, 10 rund, druga walka jutrzejszej gali Polsat Boxing Night Final Call.